Jesienny wieczór.
Dobra.
Daniel wracał do domu. Zajrzał se w kwiatki.
Powąchał drzewo. No, a to kwiatek.
Powąchał paluchy. Dendrofil.
Przecież nie ma kurde rąk, to jak może powąchać paluchy?
I <laughs> u stóp.
No dobra, mamy klucz, czyli teraz możemy wejść wszędzie. Co?
O kurwa!
<laughs>
Co to?
Kurwa dzieje, ała. <laughs> Oficjalne otwarcie streama. Boże, ale tym razem było słychać.
Ale jakie ciepłe. Myślałem, że odpalamy streama pół godziny temu. <laughs> Czekaj, wsadzę to do lodówki. No dobra, odpalam prolog.
Odpalaj.
A, jeszcze w ogóle, to odpalam jeszcze i nic nie powiedziałem w ogóle, co to jest, nie?
<laughs>
Gra nazywa się Search Party. Jest to indyczek. Deweloperzy mają jakieś powiązania, albo wydawca ma jakieś powiązania z Puppet Combo, aczkolwiek to nie zostało zrobione chyba przez Combo.
To jest jakiś jeden koleś, tak? Widzę Lum.
Pewien nie jestem. Tak czy siak gdzieś tam na to trafiłem na Steamie właśnie przez te powiązania z Puppet Combo i stwierdziłem, no wygląda całkiem ci tak spoko, trochę przypomina graficznie House. Oprócz tego nic nie wiem o tej grze.
<laughs> Dobra.
Jadem prolog.
Co?
Co?
<laughs> Co?
Nie, my nie zaczniemy, kurwa. Jaka aplikacja się odpali?
Jaka zewnętrzna aplikacja, kurde, co będziesz musiał zainstalować?
Jak to? Dobra, czekaj, sprawdzam. Uwaga, w grze jest przemoc i jakieś niepokojące obrazy.
Niepokojące obrazy.
O jest, to jest jako oddzielna gra.
A, co?
Prolog. Znaczy cold case, że jakby już taka nierozwiązana sprawa? Daniel wracał do domu ze szkoły, idąc na skróty. O kurwa.
I zgubił buty.
Nie ma rąk.
<laughs>
Jesienny wieczór.
Dobra.
Daniel wracał do domu. Zajrzał se w kwiatki.
Powąchał drzewo. No, a to kwiatek.
Powąchał paluchy. Dendrofil.
Przecież nie ma kurde rąk, to jak może powąchać paluchy?
I <laughs> u stóp. Powąchał wielki kciuk u prawej stopy. Idzie.
Naraz list od kochanki.
Było napisane, kochanka mu napisała: trzymaj B plus analog sprint. Daniel,
Trzymaj mój analog i lecimy na szybko. <laughs> Zaloguj się do mnie analnie.
trzymaj analog ciepły, ale Daniel miał krótkie nóżki, jak popierdalał.
Czemu on ma taki kaczy dziobek?
What the fuck is this?
Blur.
Blair Park?
Puppets?
To chyba po rusku. Pan policjant. Podejrzanie on wygląda. Czy to jest pedofil przebrany za pana policjanta?
Halo.
Nie, ma okulary VR.
Daniel olał pana policjanta.
I wyszedł z gry.
Nie może wyjść z gry, więc idzie w prawo. Daniel szuka miejsca, gdzie by podlać kwiatki. Już go ciśnie pęcherz. <gasps> Udało się. Możemy kontynuować.
Poszedł dalej. Nie, nie możemy. Pan policjant.
No co się dzieje? Ten pan policjant jest taki kurwa ważny?
Nie mówi nic.
Dobra, panie policjancie, to jest.
Panie władzo. O, panie władzo.
Daniel stwierdził, że przebije mu opony, bo kurwia mnie on.
Wsadzi peniora w wentyl.
I poszedł Daniel. A co to? Kępa list. List na Kępa.
Znalazł tam jeża.
Kolejna jeża. Chciałby znaleźć jeża. No ej, w sumie taki jesienny wieczór możesz znaleźć jeża, nawet w mieście.
Kurde, w mieście to i... Przepraszam bardzo, ale w Warszawie ostatnio na terenie szkoły podstawowej się, kurde, dymały dziki.
<laughs> Co?
I to kuźwa na Mokotowie.
Na Mokotowie dziki?
No.
Boże.
Dziki wsadzały sobie diki.
Wow. A co to?
Jest kolega. Hej.
Daniel powiedział, hej, co tu robisz?
Co tu robisz?
Kurwa, skipnąłem go przypadek.
Czy mogę jointa?
Daniel, ty narkomanie. A on tak, co? Serio?
Naprawdę chcesz już jarać? <laughs>
Jasne. No dobra.
Okej, dobra, to tylko znajdź jakąś ładnie osuszoną roślinkę.
Okej. Nazywam się Daniel, tak. Tak by the way. Daniel, o ja nazywam się...
Daniel?
Co jest takie imię?
Jana jest...
Zbuduj zamek. O kurwa, Minecraft.
Jaka morda?
No podejrzanie to wygląda. To wygląda, jakby ktoś podniósł ręce przerażony.
No, tak, taki duch przerażony podnoszący łapy.
Wow, niezły zamek. Dzięki.
Dzięki, twój namiot też mi się podoba.
Twój też jest
<laughs>
Twój też jest całkiem niezły.
Gdzie twój wielki patyk?
Spróbuj znaleźć wielkiego kija. Ta. Idę po wielkiego kija.
Zdejmuj gacie.
A, może zrobić takiego sprinta? Pa, jaki pojeb. Może sprinta zrobić...
Jakie strajfy.
No, pa. Jebaniutki.
I nie ma staminy. Czyli on na pewno nie ma 30 lat.
Daniel teraz już popierdala po parku jak po pigułach po prostu. Już...
A chciał tylko zajarać.
Ta. Co oni dają tym dzieciom?
A to się okazuje się, że to pigularz.
Kurwa, Daniel nie ma rąk, ale macha różdżką jak Harry Potter.
Ale ma telepatycznego patyka, którym macha bez użycia rąk.
Niezły.
Odkleja się od niego, jak Daniel odkleja się od rzeczywistości, jarając kolejnego jointa. Wyjeb się na ten zamek jak Biden na scenie.
Ojojoj!
<laughs>
Chcesz się bawić w berka? Dobra, dawaj.
Go!
Będzie mnie gonił. O kurwa, jaki szybki jebany!
<laughs>
Daniel, kurwa!
You suck!
Kurwa, co on taki szybki? Ty, Usain Bolt!
Jaki naspidowany.
Kurwa!
Ty!
O, zniknął.
Co żeś wciągu? Idę drogą, tym razem nie zbaczam.
Idź, jak czerwony kapturek po lesie.
Może to jest taka gra, która opowiada historię, gdzie młodzi ludzie po szkole...
Wyskakuje ci pan policjant i nagle chowasz się ze swoim kolegą do piaskownicy i bierzecie piguły i biegacie po naćpanym lesie.
A, okej. <laughs> To były tylko czereśnie.
<laughs>
Daniel nie jest zbyt szybki, chyba, nie wiem. Co tak opuszczana chata?
Czyżby trzeba było tam wejść? To jest search party, my szukamy imprezy.
Gdzie on mnie prowadzi? Będę w specjalnym pomieszczeniu w najwyższym punkcie domu. Co on tak szybko wysrał notatkę? Przecież byłem tuż za nim. Kurwa, siekiera.
To pomieszczenie wygląda na bezpieczne, no. Z siekierą na środku.
Pamiętasz, jak się kiedyś bawiło w jakieś parkury i tak dalej, to właśnie jak się chodziło po jakichś dachach czy jakichś garażach i różnych takich osiedlowych miejscach, skakując na różne miejsca się czasami trafiało właśnie do takich miejsc typu jakiś opuszczony budynek albo jakiś kurwa dach i zazwyczaj w takich miejscach zawsze...
Mhm. Były jakieś butle, strzykawy.
No, butle i strzykawy mi się właśnie kojarzy, butle i strzykawy, nie?
No, no, no.
I raczej się szybko pierdalało z tych miejsc, no bo nie chciałeś trafić na jakiegoś kurwa ćpuna albo menela, albo nie wiem, naćpanego bezdomnego, albo
No. Albo naćpanego menela.
<laughs>
<laughs>
nafukanego skurwysyna.
Nie chciałeś trafić ani na ćpuna, ani na menela, a tym bardziej na Ultimate Bossa.
Super boss. <laughs>
Kurde, ćpuna menela.
No.
Ale tak było.
Nie chciał. Boże, ile on ma lat? 10? Tam było na początku gry, czy coś takiego? Gdzie on kurwa łazi? To rodzice go nie uczyli?
Potem...
O. Ło, dziwny obraz.
Co za dziwny obraz.
Co on rozpierdala wszystko? O, klucz.
No dobra, mamy klucz, czyli teraz możemy wejść wszędzie.
<gasps> O kurwa!
Co? <laughs> Zejdzie za tobą?
Co to?
Tak.
O! O! O!
O fuck!
Ty!
Bij go! Nie masz siekiery?
O kurwa. O! Nie umiesz drzwi otworzyć?
Umie.
<gasps> Nie mam siekiery.
Wiesz, gdzie jesteś?
No nie mam siekiery!
<laughs>
Jak mam rozjebać to?
Apteczka, druga!
O! Ło! Ło!
Dobra ta impreza.
Jaki storage? Alo? Przecież tam jest przejście, ale ja nie mam siekiery już, bo zniszczyłem na typie.
Tych.
Myślisz, że on to słyszy?
O! Teraz też możesz przeglądać mapę, że tak powiem? Możesz przechodzić kamerą? A, okej.
Pierdolę, trochę stresujące to jest. Dobra. No i chuje, tu nic nie mam. Pip, pup, pup, pup. O!
Oho. Nie, serio? Uhu.
Daniel! Spierdalamy!
Oho.
Dobra, wyłaź stąd. Jak locked? No kurwa, co czytasz? Ty chuju. No nie możesz kurwa stać i czytać sobie. Ała, Daniel, umierasz.
Ała! Ała!
Gra mnie chyba zablokowała w ten sposób, że nie mam siekiery. No dobra, jeszcze mogę tylko living room szukać.
Ale czemu tak szybko się potwór pojawił?
No. Dobra, gdzie jest living room, kurwa? Otworzę i zobaczę, jak starzy się ruchają. Nie chcę tego oglądać. No i zobacz tutaj, nie mogę tu wejść. To jest podejrzane.
Może wyjeb tym. Oho. Co? Sięgnął się?
Ale mnie jebną. Sięgną mnie. W pełnej grze zagra jako siostra Daniela Claire i ona poszukuje swojego zaginionego brata.
Szuka.
Czy znajdzie Daniela? Czy w ogóle ona przetrwa?
A to może...
<gasps> Jakie inne horrory na nią czekają?
Może to jest tak, że musisz, kurde...
Znaczy trzeba zginąć, ale chcę spróbować jeszcze raz, bo chcę spróbować przejść to dalej. No bo kurwa, to było głupie. Uderzyłem typa siekierą i się okazało, że ona jest mi potrzebna, żeby przejść dalej.
No, trochę to do dupy.
Sens. Dobra, on ma 8 lat. Matka Cynthia.
8 lat. 8 lat to jest która podstawówki? Druga? Pierwsza?
Nie wiem, ale jakoś na jakieś pierwsze trzy klasy.
No pierwsze klasy podstawówki, no. No powiedzmy, pierwsze trzy klasy, no to kurde... W pierwszych trzech klasach podstawówki to ja nie chodziłem nigdzie sam. <laughs> Chyba. Tak mi się... No nie, na pewno nie.
Pamiętam, że nawet sam do domu nie wracałem ze szkoły.
No. Jakoś tam od czwartej, piątej się tam zaczynało.
Pierwsze trzy klasy. Tak, no dokładnie.
I stąd potem były, kurde, Resident Evil i Menda Kuszna. Nie wracałem do siebie, tylko wszedłem do ciebie. <laughs>
Let's go.
Speedrun.
Daniel kurwa, naspidowany, skurwesyn. Yeah.
Elokwencja. Daniel, kurwa, naspidowany skurwesyn.
<laughs> Tak, to jest nazwa odcinka? O kurwa.
Goni!
Co to jest?
Scyzoryk, nożyczki.
Nożyczki? <laughs> Scyzoryk.
Scyzoryk. Scyzoryk tak na mnie wołają.
Do czego mi kurwa nożyczki? A on może tym atak... Może mogę go zabić? Wiesz, że mogę go zabić?
O.
Aż 10 cięć mam.
No, słuchaj, jeszcze fajnie by było apteczkę mieć przy okazji. Jaki mocny.
Ała, kurwa!
Kurde, jak...
O, o, o! <laughs>
Ja pierdolę. No tu jest. Tak. No i chuj.
O! Kurwa, Daniel! Oj! Ło, ło, ło. <laughs> Kurwa!
Jak biegnie, kurde, z jakąś pielęgniarką na rękach.
Easy jesteś!
<laughs>
Ho!
On niemożliwe, żeby on tak leżał po prostu. On zaraz wstanie. A jak?
Dobra, to Daniel chyba tutaj już nic nie podziała.
Daniel chyba ginie i koniec, dziękuję.
No bo... Chyba podziękujemy tym. O kurwa, co?
Surprise, motherfucker.
Gac.
Co to za teleportet? Teleportatet? Daniel! Pierdalamy! Kurwa. Daniel to jest jednak dobry skurwesyn. Jaki? Panie morderco. Au.
Ja się tylko chciałem to naćpać, daj mi spokój.
Ty no, mam living roomki, ale nie ma czegoś takiego jak living room. Dobra, myślę, że to jest twórca tej gry strollował, bo chyba się już nie da tego dalej przejść, no. Dobra, Daniel, czas chyba się wyjebać, no bo... Ending B?
Czyli jednak da się?
Jebnę kijem policjanta, może coś się wydarzy.
Ech. Może musisz uciec do policjanta, że ktoś cię goni. Może musisz wyjść z tego domu.
Nie dało się, zamknięte było.
A, okej.
Jeszcze pomyślałem, że może trzeba jakiś przedmiot, wiesz, znaleźć, zanim się do domu wejdzie.
O.
O, jest coś! Jest...
Okej, to tego nie widziałem nawet na filmiku.
Nie, nie da się tego wziąć? Kurwa, co?
No wiesz. Kombinuj. Masz głowę i chuj, to kombinuj. <laughs>
Zamknięte. Ale dopiero wszedłem.
Ale już jest zamknięte. Wytłumacz to fabularnie.
<gasps> Tu jest living room!
Jest. No i właśnie tak mi się wydawało, że mniej więcej tamten gdzieś w tej okolicy to widziałem.
No, kurczę, nie widziałem tego.
No.
No dobra.
To jest głupiał.
Nie umiem tak...
<laughs>
Kurwa.
Okej.
Co mnie bloket?
<laughs>
Boże, ale musi być sfrustrowany ten morderca. To jest tak, Daniel, ty pokój, ty kurwiu. Co taki szybki?
O.
Czyli nie, klucze się nie zużywają.
Mhm.
A czemu on nie może ich po prostu wyjebać?
No myślałem, że on tu nie złazi.
<gasps> Au! Ty chuju.
Jezu, jak on jest kuźwa szybki. Jebaniec.
Ta, bo wie, że Daniel spierdala.
<laughs> Weź to kurde tą drabinę do góry i chuj.
No właśnie.
A missing person post.
A, zaginiona osoba.
Mam nadzieję, że on tu nie włazi. Ja go gdzieś słyszę? Nie, chyba nie.
Chyba nie. O.
Nie ma. <gasps> O! Nie wierzę. No i giniesz.
To za szybki.
Ja pierdzielę.
No, to jest inne zakończenie?
Chyba nie. O!
Niebieskie. Czy ja jestem w niebie? Czy Daniel wreszcie będzie miał ręce i może powąchać paluchy? Co się wydarzy?
Daniel jest już tak nakoksowany, że wszystko dookoła widzi na biało.
Idę przed siebie.
Ale faza. O.
O!
Panie prezydencie?
Blair? Gdzie ja jestem? O, sorry.
Może, ale mi się pojebało. Tony Blair to był brytyjski premier, <laughs> a nie kurwa amerykański prezydent.
Ja w ogóle nie kojarzę w ogóle typa, więc nie wiem.
Teraz mi się przypomniało, ale czekaj, żeby znowu nie jebnął. <laughs> Głupoty.
Ta, bo Łysy mówi przez godzinę, że ktoś nie żyje, a ktoś ma się świetnie.
O. Były premier Wielkiej Brytanii, dobrze powiedziałem teraz.
<laughs>
Ale
A żyje czy nie?
<laughs> Czekaj, tego nie sprawdziłem. Żyje. <laughs>
<laughs> Ta, to jest były amerykański prezydent, już nie żyje dawno temu. Dawno i nieprawda.
Tak. Tak, były amerykański prezydent i nie żyje kontra były brytyjski premier i żyje. <laughs> Dzięki, moja głowa jest pełna.
Kościół nie pamięta Daniela, o Boże. Jest tam dla ciebie miejsce. Dobra, znajdź swoje miejsce, idę. To jest moje miejsce?
Tak.
Ale ja chcę do domu. Mamo, siostro, pomocy.
Proszę, pomóż.
Kurwa, utknąłem na własnym placu zabaw. Daniel, nie ma z kim się bawić.
Więc potnie się nożyczkami.
Życie Rudego, samotne. Coż za smutna historia.
Lightwood. Popłakałem się.
To już koniec gry?
Kliknijcie suba i jeżeli bardzo się podobało, dajcie donata.
No.
Yo. Sand Castles, dobrze.
Dobrze, udało się.